W naszym mieście odbywał się już konkurs filmowy, ale przeznaczony jedynie dla młodzieży. W tym roku zorganizowano konkurs dla dorosłych kinomanów. W eliminacjach wyłoniono najlepszych znawców wielkiego ekranu, którzy rywalizowali ze sobą w finale, a zmagania śledzili chętni widzowie. Nagrodą była całoroczna wejściówka do kina na Starówce.
I został przedstawiony w takiej sytuacji, gdy dwaj lekarze badali progres choroby, oraz drugi w takiej sytuacji, kiedy Krystyna Janda przyszła odwiedzić męża w szpitalu. Również pokazał się w drzwiach, było widać.
Rzeczywiście.
Bardzo dobrze.
Proszę bardzo.
Ubiegły weekend był czasem zabaw andrzejkowych. Na takim spotkaniu spotkali się wspólnie mieszkańcy dzielnic siedemsetlecia i Korfantego. Zabawa odbyła się w świetlicy Smok. Wystąpił zespół ze szkoły tańca Lila House, a także odbyło się wiele konkursów z nagrodami. Spotkanie upłynęło w przyjemnej atmosferze i dobrym humorze.
Aha, bo to modlitwa, to to
Żory mają swoje święto kabaretowe. Już szesnasty raz mieszkańcy mogli zabawić się przy skeczach znanych grup i solistów, aby w ten sposób przeciwdziałać jesiennej handrze. Bilety wykupiono z dużym wyprzedzeniem, a na starówkowej scenie pojawiły się Jurki, Kacper Ruciński oraz Liquid Mim. Gospodarzami imprezy tradycyjnie byli łowcy kropka b.
Jest, jest może jakaś kobieta na widowni? Haha, słyszę, jest kilka. Bardzo się cieszę. Nie ukrywam, będzie trochę o was. Musimy sobie parę rzeczy powyjaśniać. E, niedawno miałem zdarzenie bardzo traumatyczne. Byłem na zakupach z kobietą. Nie muszę dodawać, że byłem pierwszy i ostatni raz. Mm, jeszcze miałem pecha, bo akurat trafiliśmy na wyprzedaż.
Wiecie, co robi wyprzedaże z kobietą w centrum handlowym? Wyprzedaż w centrum handlowym to jest coś, co siada kobiecie na bani. To jest coś, po czym ona ma game over. Odpływa w otchłań. I się zamiast mózgu wtedy robią ruchome schody. Co druga spacer farmera. Łażą obwieszone. Wyglądają jak ruchome stoiska. Przyklejone do tych witryn. Glonojady.
osiemdziesięciu ośmiu najlepszych uczniów szkół ponadgimnazjalnych obszaru Rybnickiej Delegatury Kuratorium Oświaty odebrało w żorskiej scenie na Starówce stypendia Prezesa Rady Ministrów i Ministra Edukacji Narodowej. W tej grupie znalazło się ośmiu uczniów żorskich szkół. Warunkiem otrzymania stypendium Prezesa Rady Ministrów jest uzyskanie najwyższej średniej w szkole lub wykazanie szczególnych uzdolnień w co najmniej jednej dziedzinie wiedzy. Stypendium Ministra Edukacji Narodowej otrzymują wybitni uczniowie, laureaci Międzynarodowej Olimpiady lub laureaci i finaliści Olimpiad Ogólnopolskich, a ponadto uzdolnieni sportowcy. Na uroczystości obecny był wojewoda Zygmunt Łukaszczyk oraz śląski kurator oświaty Stanisław Faber.
Szanowni Państwo, droga młodzieży, Panie Prezydencie, z tego też miejsca gratuluję wyboru na ponowną kadencję, nie tylko Panu, ale wszystkim radnym, samorządowcom z całego terenu delegatury rybnickiej. Szanowni Państwo, niesamowita i świetna to okazja, kiedy mogę wręczyć w imieniu premiera rządu Rzeczpospolitej Polskiej, pana Donalda Tuska, stypendium dla najlepszych z najlepszych. Robimy to w siedmiu miejscach województwa śląskiego. Dzisiaj przychodzi nam to zrobić właśnie w Żorach, w mieście nietypowym ze względu na swoją historię, ale również na to, co w ostatnim czasie Żory osiągnęły. Nie tylko na polu gospodarczym, ale również i na polu tego, co rodzi się w naszych głowach.
Stypendium to przyznaje się jednemu uczniowi w danej szkole na okres od września do czerwca bieżącego roku szkolnego. Zapraszamy przedstawicieli Żor. Najpierw Paulina Dziędziel, uczennica Technikum numer jeden Zespołu Szkół Budowlano-Informatycznych.
Brawa dla niej.
Małgorzata Śmietana, uczennica drugiego Liceum Ogólnokształcącego Zespołu Szkół numer dwa w Żorach.
Paweł Teska, uczeń technikum numer dwa w Zespole Szkół numer dwa w Żorach. Justyna Winiarska, uczennica pierwszego liceum ogólnokształcącego Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Żorach. Sandra Stencel, uczennica trzeciego liceum ogólnokształcącego w Żorach. Justyna Szuła, uczennica technikum numer trzy w Zespole Szkół numer jeden w Żorach. Monika Karkoszka ze Społecznego Technikum w Żorach, nieobecna, i Dominika Juszczyk ze Społecznego Liceum, też nieobecna. Dziękujemy serdecznie panu prezydentowi. Brawa!
Jak co roku młodzież z zespołu szkół budowlanych przeprowadziła akcję pod tytułem Dzień bez przemocy w rodzinie. Uczniowie odwiedzili między innymi pracowników Urzędu Miasta oraz Komendy Policji, informując o inicjatywie i rozdając specjalne foldery. Symbolem akcji są białe wstążeczki, które także otrzymali odwiedzeni przez młodzież żorzanie.
Dzień dobry. Dzień dobry wam wszystkim. Witam. Wstążka? A, wstążka.
No.
Proszę bardzo. Mam jeszcze zeszłoroczną. Bardzo się cieszę, że, że mamy takich partnerów. Nie, to jest bardzo fajne, że, że tacy młodzi ludzie chcą się angażować, że widzą sens w robieniu czegoś, co dla wielu przedstawicieli tak młodego pokolenia wydaje się bezsensownym, bezcelowym. Także my to bardzo doceniamy i myślę, że wam jest łatwiej dotrzeć do niektórych odbiorców tej akcji niż, niż nam jako na przykład policji czy przedstawicielom jakiejkolwiek innej instytucji. Wy robicie to z jakiegoś wewnętrznego przekonania, a nie dlatego, że każe wam to, nakazuje wam to wasz obowiązek. Więc to jest wspaniałe. Jest super. Dziękujemy bardzo.
My to dziękujemy.
Nauczyciele i uczniowie Gimnazjum numer sześć na osiedlu Pawlikowskiego postanowili połączyć naukę z zabawą. Organizują cykl Nocy z Państwami. Będą poznawać geografię oraz kulturę krajów. Z okazji Andrzejek zainaugurowano cykl i na dobry początek zapoznano się z Włochami. W programie znalazło się przedstawienie Romeo i Julia, film Wakacje w Rzymie, a także robiono maski weneckie i biżuterię z makaronu, rozwiązano quiz o Italii i układano puzzle z Półwyspem Apenińskim.
Oczywiście były też kulinarne akcenty jak pizza, cappuccino oraz konkurs na wciąganie spaghetti. Na koniec uczestnicy otrzymali certyfikat Nocy Włoskiej. Uczniowie spędzili w szkole kilkanaście godzin i w innych okolicznościach zapewne nikt nie zmusiłby ich do nocowania w szkole. A teraz czekają na kolejną noc z państwami.
Lecz cicho! Co za blask tam strzelił z okna. Ono wschodem. Wiele rzeczy jużem w swoim życiu słyszała.
I oczywiście związane z Italią. Dobrze, bardzo się cieszę. I ty też. Wszyscy. Ja bym chciała, mamy przygotowane zadania dla pięciu grup. Was jest dwadzieścia siedem osób. Ja bym chciała, żebyście wy sami podzielili się na grupy, tak żeby powstało pięć grup.
Mieszkańcy dzielnicy Kleszczów poznali szczegóły dotyczące budowy sieci kanalizacyjnej i deszczowej na tym terenie w czasie spotkania poświęconego tej kwestii. Miasto po kolei informować będzie mieszkańców każdej dzielnicy o szczegółach i przebiegu prac związanych z realizacją projektu Kompleksowe uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej w Żorach.
Solid Silesia, które będzie wykonywało dla Państwa roboty budowlane związane z budową kanalizacji, sieci kanalizacyjnej wodociągowej na tym terenie. Jeżeli chodzi jeszcze dla porządku, przypomnę, że ten kontrakt, który realizowany jest w Kleszczowie, nazywa się Kompleksowe uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej w Żorach, kontrakt numer osiem A, czyli budowa sieci wodno-kanalizacyjnej w dzielnicy Kleszczów i części dzielnicy Śródmieście w Żorach. Obszar wschód, dla porządku zadanie drugie, etap drugi.
Żory. Nowoczesne miasto, nowoczesna infrastruktura. Program operacyjny Infrastruktura i środowisko. Projekt współfinansowany z Funduszu Spójności Unii Europejskiej. Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji Żory spółka z o o pozyskało środki na inwestycję decydującą o rozwoju miasta i podjęło realizację projektu pod nazwą Kompleksowe uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej w Żorach. Projekt obejmuje budowę sieci kanalizacji sanitarnej, budowę sieci kanalizacji deszczowej, przebudowę i częściową wymianę sieci wodociągowej, budowę stacji uzdatniania wody na osiedlu Gwarków oraz rozbudowę i przebudowę oczyszczalni ścieków Żory. W ramach inwestycji wykonanych zostanie sto sześć kilometrów sieci kanalizacji sanitarnej grawitacyjnej, jedenaście kilometrów sieci kanalizacji sanitarnej tłocznej, dwadzieścia jeden przepompowni ścieków i jedna pompownia wody, czterdzieści pięć kilometrów kanalizacji deszczowej.
siedemnaście separatorów, osiem zbiorników retencyjnych, sześćdziesiąt kilometrów sieci wodociągowej, stacja uzdatniania wody, rozbudowa i przebudowa oczyszczalni ścieków. Podpisano już umowy na pierwsze roboty. Całość inwestycji zostanie zrealizowana do końca dwa tysiące trzynastego roku. Całkowity koszt największego w dziejach miasta zadania inwestycyjnego wynosi prawie dwieście osiemdziesiąt milionów złotych. Dofinansowanie z Unii Europejskiej w ramach Funduszu Spójności wynosi sto czterdzieści osiem milionów trzysta sześćdziesiąt cztery tysiące sześćset czterdzieści cztery złote.